W dzisiejszym pędzie coraz rzadziej znajdujemy czas na bliskość i seks z naszymi partnerami.
Zmęczenie, stres oraz codzienne obowiązki sprawiają, że ostatnie, o czym myślimy, to łóżkowe igraszki.
Po powrocie z pracy marzymy tylko o ciepłym posiłku i jak najszybszym odpoczynku.
Warto jednak czasami znaleźć czas na to, aby przywrócić swojemu związkowi odrobinę namiętności, ponieważ brak seksu wpływa nie tylko na relacje, ale i na organizm człowieka.
Co się stanie, kiedy przestaniesz uprawiać seks? Znak zapytania. Hash spadek odporności organizmu. Seks sprawia, że nasz układ odpornościowy działa o wiele lepiej.
Jeśli nagle zrezygnujesz ze zbliżeń, może się okazać, że zaczniesz chorować częściej.
Hash twoje sny się zmienią. Niespełnione potrzeby i fantazje zaczną wpływać na twoje sny.
Nie chodzi o częste sny erotyczne, ale o napięcie i stres, które w tobie narasta, a które seks zazwyczaj rozładowywał.
Te emocje mogą wpływać na pojawienie się koszmarów. Hash poziom stresu wzrasta. Organizm podczas seksu produkuje sporą ilość hormonów szczęścia, które obniżają stres, napięcie, relaksują i doskonale wpływają na nastrój.
Brak seksu pozbawia cię jednej z najskuteczniejszych metod walki ze stresem. Hash przestaniesz czuć się w łóżku pewnie i stracisz ochotę na seks.
Długi okres nieuprawiania seksu paradoksalnie może wpłynąć na spadek libido. Dzieje się to według zasady, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, im częściej się kochamy, tym bardziej tego chcemy i czujemy się w łóżku pewniej.
Hash twoja pewność siebie się zmniejszy. Udane życie seksualne dobrze wpływa na naszą samoocenę i pewność siebie.
Kiedy w związku brakuje seksu z jakiegoś powodu, może to doprowadzić do obniżenia samooceny obu stron.